Zespół Szkół numer trzy znajduje się w samym centrum Płońska, przy ulicy Młodzieżowej jedenaście. Budynki szkolne otacza przepiękny, zielony teren, który wiosną i latem przyciąga wzrok paletą barw. Wśród kwiatów i zieleni drzew kształcą się dzieci i młodzież niepełnosprawna z terenu powiatu płońskiego.
Bardzo się cieszę, że trafiłem do tej szkoły. Mili są w ogóle nauczyciele, fajne zabawy są, wszystko jest fajne, pan pedagog, pani dyrektor, pan dyrektor, wszystko jest super.
A jest naszą wychowawczynią Małgorzata Góral. Fajna. Zawsze daje nam pracę domową. I no i, i jeszcze jest świetna kobietka.
Ja jestem tutaj cztery lata, więc fajnie jest, bo są fajni nauczyciele, fajna dyrekcja i po prostu fajnie jest i warto przyjechać. Polecam.
My wyjeżdżamy na wycieczki, lubimy dyskoteki, y, zabawy. Lubimy naszą panią, panią Małgorzatę Górar, to jest nasza wychowawczyni.
Bardzo lubię szkołę, najbardziej lubię panią Renatkę, a najlepsza nasza jest pani. Bardziej ją kocham.
Oferta edukacyjna Zespołu Szkół numer trzy w Płońsku skierowana jest do dzieci i młodzieży posiadających orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego. W zespole funkcjonują następujące typy szkół: szkoła podstawowa, gimnazjum, zasadnicza szkoła zawodowa i szkoła przysposabiająca do pracy oraz zespoły rewalidacyjno-wychowawcze, a także klasy dla uczniów z autyzmem.
Zapraszamy do Zespołu Szkół numer trzy w Płońsku przy ulicy Młodzieżowej jedenaście A. Szkoły, która każdemu uczniowi umożliwia sukces życiowy i edukacyjny.
Nauka w zespole odbywa się w małych klasach w oparciu o indywidualne programy edukacyjno-wychowawcze z zastosowaniem zasady indywidualności gwarantującej sukces edukacyjny i życiowy naszych uczniów.
Jestem pedagogiem tutaj w naszej szkole, w zespole szkół numer trzy. Jest to moja pierwsza praca zawodowa, pracuję tutaj już trzynaście lat. Swoją pracę traktuję jako pasję, lubię tutaj spędzać czas, lubię naszych uczniów. Mam nadzieję, że też jestem lubiany przez uczniów, że oprócz tu wspaniałej edukacji, oprócz funkcji rewalidacyjnej, rewalidacyjnej, która ta szkoła spełnia, także dzieci się tutaj dobrze bawią, dobrze czują, że wszyscy traktujemy tą szkołę jako nasz drugi dom.
Jesteśmy ludźmi, którzy mają dużo energii, którzy chcą coś robić i chcą, żeby Społeczeństwo, nawet to nasze małe społeczeństwo, myślę o mieście, wiedziało, że, że jesteśmy. Dlatego organizujemy też społeczne akcje, dlatego chcemy edukować nie tylko dzieciaków, ale też współpracujemy z rodzicami i mam nadzieję, że ta nasza współpraca będzie rozszerzała się też na, na forum miejskim.
Oprócz obowiązkowych zajęć edukacyjnych, szkoła ma w ofercie zajęcia rewalidacyjne wspomagające rozwój intelektualny i społeczny, takie jak logoterapię usprawniającą rozwój, terapię Tomatisa, usprawnianie słuchu i uwagi, gimnastykę korekcyjną, korekta wad postawy, terapia integracji sensorycznej.
Obok zajęć edukacyjnych zapewniamy naszym uczniom zajęcia rewalidacyjne i specjalistyczne, które w znaczący sposób wspomagają rozwój naszych uczniów i pomagają w edukacji.
A ponieważ wiemy, że im wcześniej, tym lepiej, dlatego też zajmujemy się maluszkami, prowadząc z nimi zajęcia wczesnego wspomagania rozwoju. Dzięki temu maluchy bardzo fajnie idą do przodu, rozwijają się i najczęściej trafiają od nas do szkół masowych.
Nasza placówka ma również w swojej ofercie propozycje dla dzieci z autyzmem. Dzięki temu dzieciaki mogą uczęszczać do szkoły, uczyć się w systemie klasowo-lekcyjnym, a przede wszystkim integrować się z innymi dzieciakami, co jak wiemy przeciwdziała wykluczeniu społecznemu. Dzieciaki między nami czują się bardzo dobrze, są uśmiechnięte, a to dla nas jest już największym sukcesem w ich edukacji.
W godzinach popołudniowych szkoła oferuje szeroki wachlarz zajęć pozalekcyjnych organizowanych przez Stowarzyszenie Spadochron. W ciągu roku szkolnego organizowane są wycieczki szkolne, konkursy plastyczne i zawody sportowe, w których uczniowie chętnie uczestniczą.
I tutaj po lewej stronie jest najlepszy sportowiec w szkole, Eryk Kamiński, a po prawej stronie Natalka Domańska, najlepsza nasza piosenkarka, która niedawno zajęła wysokie miejsce w festiwalu piosenki dziecięcej w ośrodku specjalnym w Jońcu. I chciałbym też zadać pytanie tutaj, takie przeprowadzę wywiad. Najpierw zadam pytanie Erykowi. E, tylko jedno słowo, Eryczek. Jaki, w jaki sport najlepiej lubisz i w jaką konkurencję sportową jesteś najlepszy, Eryk?
W biegu.
Na ile?
Na sto metrów.
Brawo dla Eryka. A powiedz, Natalka, jaką piosenkę śpiewałaś w Jońcu? O czym to była piosenka?
O znakach drogowych.
A pierwsza?
O rodzinie.
Dziękuję bardzo.
Społeczność szkolna chętnie angażuje się w różnego rodzaju akcje charytatywne i społeczne. Ważnym elementem w ofercie Zespołu Szkół numer trzy w Płońsku są dwutygodniowe turnusy rehabilitacyjne, które cieszą się dużym zainteresowaniem ze strony uczniów i ich rodziców.
Jestem mamą Alicji, która jest w tej szkole od dwa tysiące jedenastego roku. Ta szkoła jest Genialna, jeżeli chodzi o wychowywanie naszych dzieci. Moja córka wcześniej była na nauczaniu indywidualnym w szkole podstawowej, masowej. Chodziła do klasy integracyjnej, ale czuła się w tej klasie źle, osamotniona, przede wszystkim inna. Przepisując ją tutaj, mieliśmy wiele wątpliwości. Teraz mogę powiedzieć, że moje obawy były mylne. Możemy polecić ją każdemu rodzicowi.
Jestem mamą Wiktorii. Moja Wiktoria jest w tej szkole pierwszy rok. Wiktoria świetnie się odnalazła w tej szkole, ma mnóstwo przyjaciół, koleżanek. Pomimo iż mieszkamy bardzo daleko, no dość daleko od szkoły, dzieli nas prawie trzydzieści kilometrów. Trud, jaki trzeba włożyć w dowożenie Wiktorii do szkoły, jej uśmiech i zadowolenie i postępy w nauce wynagradzają cały trud włożony w to, żeby ją dowieźć codziennie do szkoły. Bardzo polecam tą szkołę wszystkim rodzicom.
Trzeba jeszcze nadmienić o, o gronie pedagogicznym, które tutaj jest. Widać, że ci nauczyciele, pedagodzy robią wszystko z myślą o naszych dzieciach.
Wkładają mnóstwo serca, poświęcają się.
Wkładają mnóstwo serca, organizują wycieczki różnego rodzaju, przede wszystkim turnusy rehabilitacyjne, na których już byliśmy dwa razy. To, co tutaj się dzieje, jest po prostu nieocenione.
Trójka przy Młodzieżowej proponuje również kompleksową pomoc dzieciom z problemami rozwojowymi w wieku od zera do sześciu lat w ramach wczesnego wspomagania rozwoju dzieci. W trakcie tych zajęć maluchy korzystają ze specjalistycznych zajęć terapeutycznych prowadzonych przez wykwalifikowaną do pracy z małym dzieckiem kadrę pedagogiczną.
W szkole zawodowej są uczniowie z lekką niepełnosprawnością umysłową. Kształcimy w zawodach ślusarz. Jest to, są to zawody, jest to zawód przeznaczony dla chłopców. Dla chłopców i dziewcząt oferujemy także zawód kucharza. Nasi uczniowie realizują taką samą podstawę programową jak w szkołach masowych, zdają taki sam egzamin potwierdzający kwalifikacje jak w szkole zawodowej i zdobywają ten sam zawód i otrzymują takie same dyplomy potwierdzające kwalifikacje zawodowe jak w szkołach masowych.
W naszej szkole oferujemy mało liczne klasy, zindywidualizowany i dostosowany do możliwości rozwojowych program nauczania, zajęcia rewalidacyjne, korekcyjno-kompensacyjne, psychoedukacyjne, socjoterapeutyczne, gimnastykę korekcyjną, doświadczoną kadrę specjalistów, pedagodzy specjalni, terapeuta polisensoryczny, logopeda, atrakcyjne zajęcia popołudniowe, zajęcia teatralne, kółka taneczne, zajęcia z rękodzieła artystycznego, zajęcia socjoterapeutyczne, zajęcia ruchowe z elementami aerobiku, zajęcia sportowe, opiekę świetlicową, turnusy rehabilitacyjne, przyjazną, ciepłą i serdeczną atmosferę oraz pomoc w sprawach nie tylko szkolnych. Szkolna stołówka oferuje smaczne obiady.
Rada Pedagogiczna Zespołu Szkół numer trzy w Płońsku Chcemy skierować te słowa do naszych potencjalnych uczniów. Wszyscy od siebie pomagają, my pomagamy.